Widać.
A idź na niokę, on cię nauczy pływać.
Pas na to będzie tak
Złap się na nioka i pływaj tam.
Idzie tu.
Kurwa mać. Moje.
Ja. Który był lepszy?
Pa. Idzie tu. Do internetu od razu to wpierdalam. On od razu do internetu. Od razu idzie w internet, jak chuj, pa.
Do przodu?
A widzieliście jaki Hermana film? Koleś w którym jak kurwa się wyjebał?
Jebij, bij.
Żony.
Co? Też bym go nagrał, ale <laughs> mało pamięci. Chodź tu.
Chuj z pamięcią, żeby się tylko bateria nie rozładowała.
Lago. Chodź. Hop. Mało pamięci. Chodź, noga. To tak, to tak wygląda, jak u nas Lala robi, pięć sekund tak.
Jo, jo. To ja bym musiał iść za nim do domu. Bo to coś się zdarzy dalej, <laughs> chyba mi się wydaje.
Tak mają zjebane.